Już od ośmiu lat Stowarzyszenie na rzecz renowacji i remontu zabytkowego Sanktuarium w Kiełczynie w gminie Dzierżoniów czyni starania, które mają na celu pozyskanie środków na odnowienie tego niezwykłego obiektu.
W dwa tysiące osiemnastym roku uzyskaliśmy status jednostki pożytku publicznego i już w dziewiętnastym roku stowarzyszenie otrzymało pierwszy zastrzyk finansowy w postaci jednego procenta. Z wykazu, który stowarzyszenie otrzymało, ponad sto czterdzieści osób z tego regionu zadeklarowało jeden procent na rzecz stowarzyszenia. I to był taki asumpt, żeby ruszyć w kierunku pozyskiwania środków.
To nie da się opowiedzieć tej radości, jak patrzymy na to, co się dzieje w sensie pozytywnym. Zawsze jak jest większa liczba osób i grają do wspólnej bramki, to i cel osiągnąć łatwiej. I właśnie celem stowarzyszenia było zmobilizować lokalną społeczność do pozyskiwania już, tak jak powiedziałam, środków. Lokalna społeczność odpowiedziała bardzo pozytywnie. Na początek były zbiórki złomu, były wystawy lokalnych produktów. Nasze panie potrafią naprawdę wspaniałe rzeczy tutaj tworzyć. I tak sobie w żartach mówimy, gdyby wykonawca umiał z pierogów wykonać dach, a z ciast tynk, to już dawno by było sanktuarium pięknie odremontowane. No ale niestety to są żarty, a do faktycznego remontu potrzebne są środki i inne materiały. Udało nam się uzyskać przez siedem lat działalności stowarzyszenia ponad sto tysięcy złotych. Jednak ciągle to było mało. W związku z tym poprosiliśmy tutaj działaczy, którzy mogą nam pomóc pozyskać finanse z innych źródeł. Udało się. Okazuje się, że marzenia trzeba mieć, bo marzenia się spełniają. I jadąc z którejkolwiek strony świata, widać ten kościółek na tle zielonego lasu, piękne ściany, tak jakby tutejsza Matka Boża Łaskawa wręcz zachęcała ludzi do odwiedzin. Jest to niezwykłe miejsce, miejsce pielgrzymek, miejsce kultu maryjnego. Tak jakby rangę tego miejsca podnosi fakt, iż tutaj obok kościoła spoczywa pierwszy ksiądz proboszcz w czasów powojennych, to jest ksiądz Jan Melc, który był krzewicielem polskości na tych ziemiach. Nie miał łatwego zadania. Tutejsze ziemie odzyskane nie mają tak zwanych rdzennych mieszkańców. Wszystko to jest ludność napływowa. I wiadomo było, że na początku były różnego typu konflikty, różne poglądy. Część ludzi uważała księdza Jana Melca za Niemca, a część za Polaka. Na tym tle też dochodziło do konfliktów. Jednak ten niezwykły człowiek potrafił pogodzić wszystkich. I tak może odpowiem na pytanie, dlaczego chcemy odremontować to sanktuarium. Bo skoro księdzu Melcowi udało się utrzymać polskość, utrzymać to piękne sanktuarium, to byłby straszliwy wstyd, gdyby popadło w ruinę.
Żeby realizować zadania inwestycyjne o dużym nakładzie finansowym, tutaj jest potrzebny duży wkład instytucji rządowych czy samorządowych lub innych podmiotów, które takie środki posiadają. Ja zostałem pod koniec października zeszłego roku poproszony przez członków właśnie stowarzyszenia o to, żeby pomóc w napisaniu wniosku do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego o to, żeby pozyskać pieniądze na remont tego dachu. Udało się to w-, wykonać w dosyć dobrym, powiedziałbym, efekcie, bo sto dwadzieścia dwa tysiące złotych udało się pozyskać. Jednak również Fundacja K G H M Polska Miedź S A również w stu dziewięćdziesięciu tysiącach złotych realizuje tą inwestycję. To jest wsparcie, które jest gigantyczne. Nie ma co ukrywać, takie pieniądze tutaj w Kiełczynie są dla nas niezwykłym osiągnięciem, ale też pokazują, że dzięki uporowi, determinacji, konsekwencji w działaniu można takie środki zdobywać i realizować tak duże inwestycje.
To jest to ogromne zadanie i to jest budujące, że kolejne obiekty zabytkowe. Tutaj też to jest obiekt specyficzny ze względu na historię i miejsce kultu. Inicjatywa oddolna, ogromnie ważna sprawa i w zasadzie bez woli, bez zaangażowania i dobrych chęci takich osób, myślę, że do takich realizacji w wielu przypadkach w ogóle by nie doszło.
Ta praca, ta inwestycja jest realizowana dzięki też ogromnej zaangażowaniu wielu ludzi, przede wszystkim członków stowarzyszenia, księdza proboszcza, ale też nie zapominajmy o wsparciu osób, które piastują lub piastowały ważne funkcje rządowe, ponieważ bez ich zaangażowania, ich jakby doświadczenia, ale też jakby zainteresowania tym miejscem, taka pomoc nie byłaby możliwa. W sumie prawie czterysta tysięcy złotych na ten rok jest pozyskanych, z czego trzysta czterdzieści siedem tysięcy to jest na remont nawy głównej. Dodatkowo pozyskaliśmy jeszcze czterdzieści dziewięć tysięcy na remont dachu prezbiterium i zachrystii, gdzie całość inwestycji jest wyceniana na około dwieście tysięcy, więc tutaj też przedstawiciele stowarzyszenia deklarują, że są środki własne, jednak jeszcze do tego efektu finalnego potrzeba troszeczkę zaangażowania, potrzeba troszeczkę serca, trochę pieniędzy, żebyśmy mogli już, można powiedzieć, w sposób taki jednoznaczny stwierdzić, że jesteśmy na ukończeniu tych prac. Mamy tutaj, można powiedzieć, plac budowy. Ten plac budowy cały czas tętni życiem, cały czas te etapy prac już są finalizowane, więc miejmy nadzieję, że już niedługo ta pierwsza część, pierwszy etap inwestycji na ten rok, czyli remont dachu nawy głównej, zostanie zakończony i będziemy mogli przystąpić do remontu elewacji na nawie głównej oraz dachu prezbiterium i zachrystii, a jeśli się uda i będą ku temu możliwości, a takie sygnały do nas docierają, że będziemy chcieli również przymierzyć się do remontu elewacji na pozostałej części kościoła. Żeby to jednak mogło zostać jakby już zmaterializowane, potrzebujemy wsparcia, zaangażowania osób, stąd właśnie przez to chcemy pokazywać, że te pieniądze, te właśnie pozyskane środki idą na ten cel i efekty państwa, naszych prac mogą Państwo tutaj zaobserwować.
Pan Marek Kucwir wykonał z elementów więźby takie pamiątki. To jest szesnastowieczna decha i szesnastowieczny ręcznie kuty ćwiek.
Zachęcam wszystkich, którzy chcieliby mieć taką pamiątkę, można ją nabyć. Można złożyć dowolną ofiarę i taką pamiątkę nabyć. Poza tym jeszcze dodam, że stowarzyszenie podjęło kroki organizacji koncertu. szóstego września to jest dzień niezwykły na terenie naszej parafii, gdyż jest to dzień odpustu Matki Bożej Łaskawej. No w tym roku te uroczystości będą miały troszeczkę inny charakter, chociażby z racji remontu. No zastanowimy się, czy to będzie msza polowa, jak to przygotujemy, ale odpust na pewno będzie. Natomiast wieczorem tegoż dnia w kościele filialnym w Tuszynie odbędzie się koncert zespołu Genezaret. Koncert będzie charytatywny, a wszystkie pozyskane dochody i finanse, no wiadomo na co przeznaczymy. Przeznaczymy na dalszy remont naszego pięknego sanktuarium. Tutaj chciałam jeszcze podkreślić bardzo dobrą współpracę księdza proboszcza, który jest gospodarzem i kustoszem tego miejsca ze stowarzyszeniem. Po prostu gramy do jednej bramki i dlatego ta współpraca jest tak owocna, a efekty widać gołym okiem.